Witam wszystkich ponownie. Wracamy do tematu budowy kół. W tym momencie na centrownicy mamy zamontowane przednie koło 16 cali Supermoto i zgodnie z zapowiedziami doposażyliśmy nasze stanowisko o czujniki zegarowe, które pozwolą nam bardziej precyzyjnie wycentrować tą obręcz. Jeden z czujników odpowiada za bicie lewo-prawo, drugi natomiast góra-dół. W uproszczeniu pełny obrót wskazówki daje nam 1 mm. W tym momencie, jak widzimy, mamy bicia około 0,3 mm, czyli już naprawdę mało. Możemy pokazać, jak bardzo czułe jest to wskazanie. Tutaj delikatnie dotykam obręczy palcami i już widać, jak ten zegar od razu reaguje. Tak jak wspominałem w poprzednim filmie, na ogólną jakość oraz efekt centrowania i budowy duży wpływ ma właśnie obręcz, a dokładniej jej jakość wykonania. Każda obręcz motocyklowa ma w pewnym miejscu łączenie spawane, które następnie jest szlifowane i jest to całkowicie normalne, jeśli w tym miejscu wystąpią jakieś nierówności, nieścisłości. Tutaj mamy górkę właśnie na łączeniu. O, tu widać, trafiliśmy na łączenie. Oczywiście będziemy to jeszcze zaraz niwelować, ale do końca tego zgubić się nie będzie dało. Oczywiście ten zegar, tak jak pokazywałem wcześniej, reaguje bardzo dynamicznie na taką dosyć sporą zmianę w owalu obręczy. Aczkolwiek nie jest to problem, w szczególności przy prędkościach, jakie osiągamy na tego typu sprzętach elektrycznych jak Surron. Będzie to 100 km na godzinę, może troszeczkę więcej. Tutaj nawet często nie jest potrzebne wyważanie takich kół, aczkolwiek staramy się wycentrować oraz zastosować jak najlepsze komponenty w takich kołach, aby uniknąć jakichś niepotrzebnych wibracji i zbędnych naprężeń podczas jazdy naszym sprzętem. Koło mamy już wycentrowane i wyosiowane. Za pomocą standardowego klucza dociągnęliśmy wszystkie nyple z wyczuciem w dłoniach, po prostu z własnego doświadczenia. Ostatnim etapem jest skorzystanie z klucza dynamometrycznego i dociągamy już z finalnym momentem. Najlepiej zacząć od jakiegoś punktu referencyjnego, na przykład w tym przypadku od otworu na wentyl i zaczynamy od pierwszej szprychy, do kliknięcia, raz, dwa, trzy, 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 do kliknięcia i tak dalej, i tak dalej. Dlaczego co trzecia szprycha? Z tego powodu, że nie będziemy sobie psuli naszej pracy, jaką włożyliśmy w centrowanie koła. W przypadku dociągania co trzecią szprychę po prostu równomiernie ten ten naciąg zostaje rozłożony. Najlepiej kluczem najpierw zacząć od połowy momentu i finalnie przyłożyć już docelowy moment. Zaraz bierzemy się za montaż opon, ale zanim to nastąpi, przedstawię jeszcze kolejną pozycję z naszej oferty, czyli personalizacja takich kółek. I tak właśnie mamy tutaj grawerowane laserowo logo na krawędzi obręczy. Akurat tutaj klient chciał taką wersję minimalistyczną. Jest możliwość zrobienia jakiegoś takiego dłuższego napisu na krawędzi obręczy. Także wszystko zależy od tego, co tutaj sobie wymyślimy. Grawery zostały wykonane przez naszą zaprzyjaźnioną firmę Bitul. A jak wygląda taki proces, zobaczymy za chwileczkę. Opony mamy już zamontowane na wszystkich kołach. Prezentują się następująco. Został ostatni etap, czyli wyważanie kół supermoto. Ale w sumie zanim to zrobimy, to sprawdzimy sobie, czy przednie koło faktycznie pasuje nam do amortyzatora Fastace. Taki był główny zamysł wykorzystania tutaj troszeczkę węższej opony, niż robimy to standardowo. 80 na 80 16. Zaraz zobaczymy, czy będzie pasować. Rzeczywisty wymiar opony na obręczy 1,85 to 77 mm, czyli nie powinno być żadnego problemu. Kółko już zamontowane w amortyzatorze. Jak widać jest. Nawet sprawdzimy. Nawet się kręci. A jak z miejscem? No, w przypadku Fastace'a właśnie szału wielkiego tutaj nie ma pod tym kątem. Osłony są niemodyfikowane, oryginalne. Do osłon jest troszeczkę miejsca, wystarczająco. Jeżeli chodzi o górną część, czyli tutaj golenie, też spokojnie opona je minie. Właśnie to zmierzyliśmy, sprawdziliśmy, czyli wszystko jest ok. Do innego amortyzatora zastosowalibyśmy spokojnie oponę 90 mm. Przednie koło mamy już posadzone na wyważarce. Wyważarka jest już wypoziomowana względem stołu. Kółko nam się delikatnie obraca. Jeżeli ustali się już w jednej statycznej pozycji, będziemy mieli wyznaczony najcięższy środek koła. Będziemy w tym miejscu montować ciężarki i dostosowywać ich wagę do potrzeb. Wyważarka firmy Bitul, którą jak zwykle szczerze polecamy, nasz rodzimy lubelski produkt. Wykonanie wszystkich narzędzi jest na najwyższym naprawdę poziomie, jednocześnie cena nas nie zabija.
Wszystkie narzędzia są zrobione w miarę prosto, żeby właśnie tych kosztów zbędnie nie nabijać. Koło, jak widać, już kończy nam się ustalać. Jednocześnie wspomnę o tym, że w tym momencie wyważamy na wyważarce statycznej. Taka jest wystarczająca w przypadku Surrona i podobnych pojazdów z uwagi na dosyć niskie prędkości, jakie one rozwijają. Jeżeli zachodzi taka potrzeba, wyważanie wykonujemy na wyważarkach elektronicznych. Koło już się całkowicie zatrzymało w okolicy wentyla, także nie jest to nic zaskakującego. Z drugiej strony zaraz sprawdzamy ciężarki i kończymy proces wyważania koła. Ciężarek mamy już zamontowany, łącznie 20 gram, czyli dosyć standardowy wynik. Jak możemy poznać, że koło już jest wyważone? Generalnie powinniśmy osiągnąć efekt, w którym w każdym ustawieniu koła, niezależnie jak zakręcimy i zatrzymamy, koło powinno stać idealnie w miejscu i w żadną stronę się nie obracać, czyli ciężarkiem możemy pomanewrować na obręczy w jedną, w drugą stronę i nam cały czas koło stoi, czyli wynik jest taki, że jest ono prawidłowo wyważone. Zabieramy się analogicznie za drugie koło i będzie już niedługo finish. Tylne koło już też gotowe. No i mamy troszeczkę małe zaskoczenie. Wyważenie to jedyne 15 gramów. Jak na koło tylne w rozmiarze 100 mm, obręcz 2,5 cala, jest to całkiem dobry wynik. W zasadzie nie pamiętam, kiedy byłaby tak mała przeciwwaga na tylnych kołach. No i tutaj ktoś może spytać, dlaczego nie podzieliłem tych ciężarków i nie zamontowałem po dwóch stronach. Generalnie jak najbardziej zalecane by było coś takiego zrobić, natomiast tak krótkie odcinki ciężarków po prostu są bardzo podatne na uszkodzenia, na oderwanie. Po prostu dużo łatwiej jest je oberwać. Z tego względu kosztem może troszeczkę mniej idealnego wyważenia wolę takie krótkie odcinki zamontować. Po prostu z jednej strony jest to na tyle mała waga, a obręcz jest na tyle wąska, że naprawdę nie będzie to stanowiło i nigdy do tej pory nie stanowiło żadnego problemu. Także na dzień dzisiejszy to wszystko. Kółka mamy skończone. Niedługo trafiają do odbiorcy i widzimy się w kolejnym odcinku.